Cześć. Pali! Gdzie ja jestem? Zobaczcie, gdzie ja jestem. Kurde, co to jest? Okulary mam dzisiaj takie, o, takie. Yy, na moim Weizenburgu. Mój kochany Weizenburg. No idę zobaczyć, co tam ciekawego mają. Dzień dobry, cześć i czołem. Witam, witam serdecznie. O, już. <laughs> Także widzicie, już się robi ciepło. Na złomiksie nie ma niksie. Pusta skrzynka oczywiście, no jasne. Jak żeby inaczej, ale i na puste są klienci. Tu jakieś kurcze szafki, klatki dla królików, czy tam dla innych zwierzaków. Worki Jumbo. Ale jakie ładne rowery dzisiaj, proszę. Proszę. Cóż my tu mamy? No świetny rower. Świetny rower. Tam jest fajny rower. Tam jest Stevens. Stevens. Stevens jest też ładny. No, proszę bardzo. Można by było się zapytać o taki rowerek. Tutaj aluminiowych pełno. No, dzisiaj ktoś by tutaj był, to by się na pewno obłowił. I na Polskę, no naprawdę. Rolat, ro, rolator, tak dobrze mówię. Co tu mamy za skrzyneczkę? Co tu mamy za skrzyneczkę? Też jakaś starsza, ale do czego była używana, nie wiem. No dobra. Atakuje sklep. A tu fajna skrzynka. Nowoczesna skrzynka do listów. Jedna, druga, trzecia. Nie, dwie. Dobra, idę na sklep. Spójrz. Piękne radyjko. Jakie to jest? Klara czy coś? Tu lekko uszkodzone. Ale lubię takie coś, więc zapytam się o to. A tu jaka amfora piękna. Co, bierzemy ją chyba, co? No. Kurzana, kurde, torba. Torba borba. Jakiś taki, taka, kurczę. No, świetna jest. No i niezniszczona, widać nie noszona, bo tak to by zbrązowiała, nie? Tu jakieś stare czapki. Takie kobiece. Spójrzcie. No. Zobaczę jeszcze w tych torebkach, bo lubię też poszukać. No i, no i dobra, idę dalej. Piękne świeczniki. Ale też śliczne. No naprawdę, coś fajnego. Stary widać. Jest jeden. Tu jest drugi.
No, z jakąś różą. I tu jeszcze jest, wiecie co? Trzeci. O, taki. Fajne, no to, to na święta fajne. Pomyślę o nich. O, jest maszynka, którą ja kiedyś chciałem do ziemniaków. Może ją wezmę. Bo chciałem do ścierania ziemniaków, żeby szybciej robić, wiecie co? No wiecie co, placki. A tu jaki fajny szklany kogut. Kogucik. Kogucik. I tak myślę, że go chyba szturnę.
No i Sławek wziął pewnie te dwa dzbanki, tak?
Co pani mówi? Przepraszam bardzo. <laughs> A to, to tak, tak.
A żeś mnie zaskoczył. <laughs>
Tutaj jest piękna, zobacz.
Kurę, kurę przechwycił.
Ale żeś mnie zaskoczył.
Ale jest uszkodzona.
A czemu? A co?
Ja widziałam te dzbanki.
No.
A co? W nim
A to jest moje.
No uszkodzona jest, wiesz, ale jest przepiękna.
uszkodzonego?
Sławek się przytula.
O kurcz.
No. pięć euro chcę za nią. Idziemy na płyty, no bo wiadomo, że płyty to, to trzeba sprawdzić, nie? Tu jaka Helga. Wnuczka tego. A, już nie powiem. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Tu jeszcze jest ta duża amfora, patrzcie. Japońska. Piękna jest. Już kiedyś ją widziałem. No, no, no. Tutaj mamy co? Kufle, jakiś zestaw cały. Ale osoka mam z nimi. Fajne, z deklami. Ciekawe jak stare są. To jest karton od nich, czy, czy raczej nie? No nie. Sześć takich kufelków. Fajne. No, fajne, fajne. No nowe nie są na pewno. No, fajne. Ale kufli już mam zbyt wiele. Moi drodzy przyjaciele. No, cóż tu jeszcze ciekawego ujrzysz, panie kolego? No nic. Ciekawe. Znalazłem sobie dwie płyty. Patrzcie. Nazareth, Genesis, Status Quo. Fajne. Fajne ten i tutaj oczywiście Presleya też zabrałem. Coś wam zaraz pokażę, jaki piękny obraz jest. Ale sto euro. Ale jest prześliczny. Spójrzcie. Spójrzcie, co to jest. Jest prześliczny obraz. No. Piękny jest. A rama to już w ogóle nie mówię. Stówka. Warty tej ceny. Naprawdę warty tej ceny. Naprawdę super. Jaka fajna wieża. Spójrzcie. No. Świetna jest. Z pilotem. Zarobista. A tu Kenwood.
Jaki świetny odkurzacz, patrzcie. Zarąbisty. Nie, raczej nie wezmę tej amfory, bo jest trochę drogawa, wiecie. A zapytam jeszcze o ten. Jak się mówi? O, o ten drugi wazon. No to, to wiecie, że wezmę, nie? <laughs> Wiadomo. Tu fajna, taki, taki fajny bidon. Ciekawe jak stary. Plastikowy, to nie jest takie bardzo stare. Tu jakiś ładny też jest yy, wazon. Zaraz zobaczę. Spójrzcie, kochani, takie cacko znalazłem. Teraz będziemy pytać o cenę. Czy to jest kurka wodna? Czy to jest jakiś znak, że będę bogaty?
No pewnie.
Tu też fajne takie obrazki, ale to bardziej nowoczesne, chociaż nie. No o, tutaj jest dalsza część. Chociaż na pewno nie są zbyt nowe. Ten bufet mi się piękny jest ten bufet. Spójrzcie. Nie wiem, czy to będzie widać. Przepiękny jest. Nie wiem, ile kosztuje, ale śliczny. Już stara szafa. Zobaczę jeszcze, co jest z tych obrazów. Może coś wynajdę. Wiecie, że lubię obrazy. Bardzo lubię obrazy. Mhm. Zobaczymy. Zaraz wam... A tu ile jest, proszę bardzo. Rzeczy. Czekajcie, sprawdzę ten, ten, ten pad. Czy to jest PlayStation? Oczywiście, zabieramy, nie? PlayStation zabieramy. Ok. To kładziemy to na naszą kubkę. Zobaczy, zobaczycie, co już, co już kupiłem. Także kupiłem to. O, tutaj. Położę na chwilę. To są moje rzeczy. No i jeszcze z moich rzeczy jest to radio, ale nie wiem, czy je wezmę. Nie wiem, czy je wezmę. No kurczę, jest piękne. No, kombinowane jeszcze było widać. No nie wiem, zastanowię się. Czuję, Adam, ceny. Ceny tego obrazu, bo naprawdę jest śliczny i warty. Śliczny i warty. Co mamy z elektroniki? Raczej nic ciekawego. Idę zobaczyć sprzęty, jakie są. Taki krótki filmik wam wrzucę. Miałem nie wrzucać, miałem nie robić wcale filmu. O, jakie ładne wazony, spójrzcie. No, śliczne te wazony. Wielkie, kurde. Cudo. Tu jest jeszcze radio piękne też, Grundig. To też jest śliczne. Tylko tak jakby zamokło czy coś. Czy on ma taki? No ładny jest. Tutaj co mamy? Jakiś wzmacniacz? Czy co to jest G P M? Mówcie, co to jest.
O Jezu, ciężki sprzęt bardzo. Aha, elegancki. A tutaj co mamy? Philips, to jest... A to? G P M. Aha, to by było... Czekajcie, ten Denon. Tu jest Denon. Wzmacniacz z radiem, czyli amplituner to by był. Tutaj ten G P M jest jeden i dwa, dwa są takie same. Nie dwa takie same, to by było... Co to jest? Czekajcie, no mówcie mi. To by było radio. Tu, tu to był tuner, tak, to by było radio. A tutaj? A tutaj to co to jest? To jest, to jest amplituner, aha. Takie cuda. No, no, proszę bardzo. Ale ten Denon mnie tutaj tak kusi, wiecie? Zapytam się oczywiście o cenę. Mhm. A co to są za, za ten? A, to jest subwoofer, a co to Infinity? Aha, rozumiem. pięćdziesiąt pięć euro cały zestaw. No tak. Tutaj mamy kamizelkę kuloodporną. Świetna. O Jezu, jaka ciężka.
Ja, zehn Euro.
Fajna, co? Jak mówicie?
To był ja do więcej.
A tu co mamy? Nerki od, od B M-ki. Tak. Ale jaka to jest?
Zaraz.
Zaraz sprawdzimy. Nie wiem, co to jest, ale to jest ciężka ta kamizelka. Mm, zjeżdża. A, jeszcze nie widziałem tego. Co to jest za firma? Mida, Mida coś tam. Wygląda dość ciekawie. Mówcie mi tam Mida. Co to jest za gramofon? No ładnie wygląda. O, takie rzeczy, co ja sobie kupiłem za piętnaście euro. Maszynka to mi jest potrzebna, a reszta to jest takie dwie płyty, kogucik, PlayStation, padzik, miara taka murarska stara, puszka Coca-Coli. No i Adam mi dzisiaj trochę podniósł ciśnienie. <laughs> Zobaczycie u niego na filmie, dlaczego mi podniósł ciśnienie. Ale no kurde, gratki dla niego, gratki dla niego. No ja... No nic, no ja po prostu no nie mogłem. <laughs> A on mógł. Także zapraszam do niego na kanał i zobaczycie, co tam upolował fajnego. Kochani, nietypowo, nietypowo. Dzisiaj podsumowanie wam zrobię. <laughs> Co też mi się udało kupić dzisiaj, bo byłem na recyklingu. Oczywiście byłem też z Adamem. Popatrzcie, już wam pokazuję. Piękna porcelanowa figurka. Spójrzcie. Ładna jest, nie ma żadnej sygnatury. Ale to nie jest akurat ważne. Jest dosyć ładnie zrobiona.
Także szwagrze, wysochna pani jakaś tam, nie? To by było to. Tutaj taki kogucik, już go nie będę trzymał, ten tu był srebrzony, takim coś, o, taki zamykany kogucik. Tu mamy fajny wazonik. I wazonik to jest, proszę was, o, coś takiego. Drezno z Drezna. Drezdeński wazonik. Teraz ten wielki wazon, to będzie pewnie Japonia. To jest przepiękny. I on ma tu sygnaturkę, ale ja go nie mogę rozszyfrować, bo to była naklejana. No, także to jest też śliczne. Do tego, zaraz, żeby tu mi się taki... Do tego taką, taką, yy, no jak to się nazywa? No szpardozę, yy, ta, yy, no, kurczę. Skarbonka, o, widzicie, taka Coca-Coli. Teraz tak, jeden zegarek jest coś takiego, ja nie wiem dokładnie, ale tutaj jest napisane yy, Pierre Cardin, dobrze mówię? Nie, to jest ten Bergman, Ber, Bergmana, a tutaj jest jeszcze z folią na tym. Tu jest Pierre Cardin, widzicie? Zegarek. No, także super. Tu jest jeszcze folia. Myślałem, że to jest popękane, a tu jest folia na nim. Także nówka sztuka. Po prostu gdzieś leżała. Może ktoś tam trochę tam nosił, nie? Fajne. Teraz tak, taki pierścionek na takim, o, sprężynowej tej. Stary oczywiście. Taka stara biżuteria. iPad, y, iPad, Boże. Pad do PlayStation. Nie wiem do jakiej tam PlayStation, wy się znacie. Tutaj świetny nóż i widelec, spójrzcie, jak pięknie oprawione z kości, z roga jelenia. Tutaj spójrzcie, ja nie wiem, jakieś podwójne ludziki. Yy, to, ta sygnatura takich podwójnych ludzików. Do mięcha, do jakiejś dziczyzny. Wiecie, do krojenia, rozkrawania. Teraz tak, piękna torebka, spójrzcie, stara, piękna torebka. Tak, wiecie, ona wygląda jak ja te broszki stare kupowałem. To identycznie te broszki wyglądały, te, te same wzory. Tu takie fajne zapięcie. Spójrzcie, w środku yy, też są zap... Oj, otworzę. Zapięcia na magnes. Yy, tutaj jest tak, o, tu macie firmę, to jest yy, amerykańska. Genui, Genu, Genu, Later, no coś tam takiego. Niezniszczona, jest to, tam jakieś papruchy są, ale jest śliczna. No śliczna jest ta torebka, fajna, stara na pewno.
To by było to. Kupiłem też sobie taki, wiecie, dla murarzy do zachowania pionu. Takie fajne, bo stare, fajne w takim metalowym, takiej metalowej obudowie. Jako ciekawostkę sobie to kupiłem. Teraz tak, tutaj kupiłem, kurczę, nóż. Nóż to jest Walter. Poczekajcie. O, widzicie? Walter, fajny, ostry nóż. Nie wiem, ile taka rzecz jest warta, nie mam pojęcia, ile takie coś jest warte, ale fajny, taki przydatny będzie do, wiecie, do jakichś wypadów, coś. Oczywiście rzecz jest nowa, nie? Nowoczesna. I ile on może kosztować? No nie mam pojęcia. Dajcie znać w komentarzach, ile taki nóż może być warty. Walter. Tak? Tutaj macie specyfikację jakąś tam, nie wiem. Może to jest nic nie warte, nie wiem. Teraz tak, płyty. Płyty mi się udało zdobyć. Roy Orbison, Orbison, no to znacie bez dwóch zdań. Tanita Tikaram, tak samo znacie bez dwóch zdań. Fajna płyta mi się trafiła. Tutaj mamy złote przeboje yy, Elvisa Presleya. Go, złote, no złote, nie złote, dobra, przeboje. Teraz tutaj jest świetna płyta, zobaczcie. Bahama Turner, e, Overdrive, Status Quo, Kraftwerk, niemiecki, fajny zespół, Nazareth, Genesis, świetna składanka, jakiś tam widzicie, ten yy, Kraftwerk jest ten, więcej, Nazareth, Nazareth, Baham, fajna składanka, znaczy takich utworów, super, nie? Dobra. No i teraz co? Trzy, no jak się już domyślacie, to są trzy yy, Rzymki. No stoją tutaj, bo stoją, wiadomo po co, nie? O, zobaczcie. Także mamy tutaj typowy, typowy yy, uran. Myślałem, że mangan to będzie, ale nie, to jest uran. Także fajne trzy yy, yy, takie zdobycze. I zaraz wam pokażę jeszcze resztę. Czekajcie, tutaj sobie kupiłem jeszcze takie, o widzicie, już nie będę tego rozpakowywał. Coś takiego, żeby na szybko sobie zrobić, już nie mówię o tam o warzywach, ale mi koniecznie chciałem coś takiego, bo miałem podobne, tylko że taką tubą, yy, do placków ziemniaczanych, bo znowu rozkładać specjalnie do, yy, wiecie, duży mikser, duży robot do placków ziemniaczanych, żeby zrobić to udręka. To to raz, dwa i umyjecie raz szybko i, i sprawa załatwiona. No i gwóźdź programu, mój gwóźdź programu, ja uważam, że to jest gwóźdź programu. Kasa fiskalna stara, bardzo stara. Kasa fiskalna Anker. Nie wiem, gdzie ona była, wiecie co, yy, obsługiwała co, bo tutaj jest jeszcze taki, o zobaczcie. Tutaj macie, wiadomo, że dla, dla klienta, żeby widział, a tu jest jeszcze kotwica. Może gdzieś była na statku, nie wiadomo. Czy albo ma taki znak yy, po prostu, nie? I zobaczcie, i ono działa, nie? Kompletnie.
O, i się otwiera. Tu na banknoty, na to. Jak to teraz chyba zamyka się. Tutaj ustawiacie, ile co kosztowało. O, ciach, ciach. sto pięćdziesiąt dziewięć dolarów siedemdziesiąt cztery centy. I tu, o, co jest? Aha, i tutaj powinien, wiecie, o, tutaj powinien wychodzić paragon, nie? No świetna sprawa. <laughs> No, także, że takie, takie cacko mi się udało kupić. No świetne jest, no to chcieli, marzyłem o takiej, żeby kupić. Oczywiście nie mówię o to, chyba jeszcze, chyba mi się wydaje, że na rolce jest tam chyba paragon, zobaczymy. Nie wiem, no może i na sprzedaż, może zabiorę na, na łebę. <laughs> No to tyle, słuchajcie, no krótki filmik, fajny film, zobaczycie jeszcze u Adama y, też co on kupił, bo naprawdę strzał był, ja już też to widziałem, oni też od początku widzieli. Świetny strzał. Adam myślał, że jest drogie, ja powiedziałem, że jest bardzo drogie, a Adam mówi, no zobaczymy. Właśnie przyszedł przed chwileczką i psz, głowa mała. No, także super. Subik Lubik Ameryka, kto obejrzał, to niech klika. Z całym serduszkiem z wami jak zawsze. O, od tego, od, no jak się mówi? Odesła, odesła, odes się, odes, odsyłam. Tak, jestem mądry. Odsyłam wam też, was też do, do kanału Miedziany Damian. No, Damian już walczy o tysiąc subskrypcji, już jest niedaleko, także dawajcie mu, kurczę, te subskrypcje ludziska, niech chłopak się cieszy. Wiadomo, nie? To każdy, każdy jest zadowolony, jak ma ten tysiąc, to już później troszkę łatwiej wszystko idzie. I również proszę o subskrypcję dla Adama, bo Adam tak samo. Im szybciej to będzie miał ten tysiąc upragniony, to później to już wiadomo, samo z siebie leci. Trzymajcie się na razie.